Z tym pytaniem zmagam się codziennie. No jest to przestrzeń ogólnodostępna. Zazwyczaj jest to, jest to przestrzeń, która powinna być, dostęp do niej powinien być bezpłatny, no i ogólnie powinna być dostępna.
Za przestrzeń publiczną w Warszawie odpowiadają zespoły urbanistów, architektów, no ale wszyscy podlegamy ratuszowi miejskiemu. W związku z tym można powiedzieć, że no są to pracownicy ratusza, tacy jak pani Marlena Hapach, Monika Konrad, jak również wiceprezydentowie, którzy są odpowiedzialni za działanie różnych części naszego, naszego biura.
Samorząd ma tutaj rolę, no powinien mieć przynajmniej rolę decyzyjną, powinien wytyczać kierunek, w jakim ta przestrzeń ma się w Warszawie rozwijać. No oczywiście no, jest to między innymi biuro architektury, ale też mówimy o innych biurach, które mają wpływ na to, jak wyglądają przestrzenie publiczne od samego zagospodarowania, po to, po to jak się odbywa tam ruch kołowy, transport publiczny. Zieleń miejska też tutaj odgrywa ważną rolę, więc to, to, to tutaj nie ma jednej osoby, jednego biura, które jest za to odpowiedzialne. No oczywiście Biuro Architektury w chwili obecnej y, tworzymy no, różne dokumenty, między innymi studium, które mają wytyczyć y, y, główne kierunki rozwoju polityki przestrzennej miasta.
O tym, jaka przestrzeń będzie w Warszawie, decydują liczni specjaliści, projektanci, ale przede wszystkim włodarze miasta, czyli osoby zarządzające poszczególnymi pionami biura architektury, ale również no, osoby po prostu związane z ratuszem. Obecnie dużym priorytetem jest zazielenienie Warszawy, w pewnym sensie odpowiedzenie na kryzys klimatyczny, ale również przywrócenie mieszkańcom pieszym i rowerowym, tym, którzy używają rowerów i którzy chodzą na pieszo, ulic miejskich, które przez lata zostały zdominowane przez samochody. Przestrzeń publiczną bada się najczęściej w połączeniu różnych dyscyplin. Są to dyscypliny zarówno związane z socjologią, ale też związane z obserwacją danego miejsca, w którym projektujemy przykładowo. I no, są to zazwyczaj badania oparte na odpowiedziach osób używających tę przestrzeń, są to ankiety przykładowo.
przywiązane do, czy tam związane z danym miejscem, który analizujemy. Ale badań można tutaj bardzo dużo przeprowadzić w różny sposób i tak naprawdę przy pomocy różnych ekspertów, z czego też korzystamy w pracowni, kiedy tworzymy nowe studium.
W architekturze taktycznej y, robi się prototypy i prosi się y, użytkowników, aby sprawdzili, tak? I, i, i pyta się ich o to, y, czy, czy dana konfiguracja y, przestrzenna, dany układ, czy, czy, czy dane meble spełniają swoje zadanie. Yy, ogólnie w świecie, nawet w Polsce widać tego przykłady, yy, na przykład parkletów, tak, że, yy, że przestrzeń, którą zajmują parkingi w okresie letniej, yy, mogą zajmować różne inne instalacje, czy, czy, czy ogródki, czy no, funkcje mogą być tam przeróżne.
Kiedy wykładamy plany miejscowe odpowiedzialne za zagospodarowanie danego obszaru w mieście i w tym momencie na przykład mieszkańcy mogą zgłaszać swoje uwagi, ponieważ plan jest do wglądu publicznego. Również takie procedury jak budżet obywatelski, które pozwalają mieszkańcom brać udział w decyzyjności na temat tego, co będzie projektowane i jak należy zagospodarować dany teren, na przykład przy ich osiedlu lub przy ich domu.